Przed nami, ladies and gentlemen, Jacek, ale bardziej znany jako Tede. Słuchaj, wielkie joł dla ciebie, a teraz wielki hałas dla naszych internautów.
Hałas!
A teraz troszeczkę o koncercie, no właśnie, jak odbiór?
Czy generalnie bardzo fajne nagłośnienie mieliście i generalnie bardzo sympatycznie.
Ja pytam o ludzi, słuchaj, tutaj się naprawdę zebrała garstka ludzi, taka poważna, słuchaj, nie no, przyjechało pół Polski, no jakby nie patrzeć.
No. Garstka to była... Nie, nie no, była bardzo poważna garstka. Chociaż bardziej stałem chyba na tych przed monitorami, wiesz?
W odsłonach, słuchaj, już ci mogę powiedzieć, że zgarnęliśmy na samym początku co najmniej dziesięć platynowych płyt.
Bo... Fantastycznie. Kto wręcza? Ty?
No, nie no, czekamy, czekamy na oficjalne wyniki, w kilku milionach odsłon na pewno będzie.
Słuchaj, no. No generalnie bardzo fajna historia, tylko wiesz, no. Koncert po pierwsze w Empiku, no to jest dość dziwne miejsce na koncert. Chociaż jak zgasło światło, to było nawet fajnie. Natomiast wiesz, no mówmy się, warszawska publiczność jest specyficzna. Jak powiedziałem, to na koncercie w wszystkich gatunkach muzycznych i tutaj ludzie się nie bawią, bo wiesz, i każdy patrzy na tego obok, czy się bawi, no i to spirala się nakręca, bo chyba, żeby po prostu ustawić po prawej i lewej stronie gości, co się bawią i oni by nakręcali. No ale to niestety nie pomyśleliśmy o tym wcześniej.
Nie no, ale, ale wy nakręciliście.
Ale było fajnie, no bo były momenty, gdzie było tak zwane ruszenie, wiesz. Generalnie nie wyobrażam sobie koncertu, gdzie przy kawałku Drina goni Drin, no nie ma ruszenia, bo to po prostu nawet emerytów ruszy, no, umówmy się.
No ale było kulturalnie, było bez brzydkich słów, raz padło tereferę.
Terefere yy, i to dodam jeszcze, że coach dodał lubieżne kuku, po prostu, no.
O matko, matko, to się wytnie.
Ale cóż. Ale to wiesz, no jak padło jedno terefere, to jest jak na tej płycie cenzurowanej, bo tam też zakradło się jedno brzydkie słowo. Tak zwany chochlik yy, stłoczni.
Ta.
Tak.
No to teraz mówimy o płycie, no właśnie, czysta, czysta dzisiaj.
Jest to słowo na H, cholesterol.
Ja, nie, proszę cię, nie wierzę ci oczywiście, dzisiaj mamy konkretną okazję, dlaczego tutaj się pojawiliście.
Tak.
Zaraz, zaraz, urodziny, imieniny, nie, nie, nie. To jakiś, jakiś nowy projekt.
Dzień dziecka.
To już było.
Było? No to teraz ten Halloween.
Halloween i z okazji Halloween właśnie nowa płyta, nowy projekt.
Nie, no to jest po, to po prostu płyta dla odbiorców poniżej osiemnastego roku życia, gdyż generalnie...
No ja się mentalnie łapię.
No ja mentalnie też się łapię, dlatego to zrobiłem po prostu. No wiesz, to spotkałem się z wieloma osobami, które są w wieku powiedzmy moim bądź starszym i okazało się, że mają dzieci, którym, które to dzieci chcą słuchać hip-hopu, ale rodzice zanim im puszczą, muszą sami posłuchać tych kawałków i usunąć brzydkie wyrazy, więc postanowiłem wyjść im na rękę i zrobić coś, czego się nikt nie zrobił w tym kraju, a w Ameryce, do której jakby odniesienie i tak zwana paralela jest oczywista w tej muzyce, jest to rzeczą normalną.
No i oczywiście...
Wychodzi każda płyta w wersji bez y, przekleństw też.
A tutaj czysta jakość. I w Empikach, i oczywiście w Onet kropka p l.
Wiadomo, tylko Onet, tylko Empik i tylko S N D Mylffon.
A spróbujmy rozkminić ten dziwny skrót S N D Mylffon?
S N D Mylffon, bardzo prosty to jest. Ludzie nie, rozu- ludzie nie rozumią, że...
Eksternistycznie kończyłem podstawówkę.
Ja, ja się mówię, a mówi się esternistycznie, ale ludzie nie rozumią. Ludzie nie rozumią, weź to obejrz. Ludzie nie rozumią.
Naokoło.
Naokoło nie rozumią. Po prostu jest taki, jest taki nurt w kinie porno, MILF. To, to są kobiety po trzydziestce, rozumiesz? A ja jestem mężczyzną po trzydziestce, czyli jestem milfonem.
A S N D to jest Służew nad Dolinką? Osiedle w Warszawie, na Mokotowie, Mokotów. Jestem rapującym mężczyzną po trzydziestce ze Służewca nad Dolinką. No.
No i wielkie, wielkie jo, wielkie jo dla S N D Mylffonu.
S N D Mylffon, prosto. O, dzwoni mi telefon.
Mama?
Nie, nie.
Telefon zadzwonił, posłuchaj, tam się ktoś nowy pojawił, ktoś wyłoniony w konkursie, coś więcej o tym, bo widzisz, no ja nie doczytałem tam gazetę.
Wyłoniony w konkursie. Mateo, w sensie producent.
O, coś słyszałem właśnie, pisali nawet o nim.
No Mateo to taki był, tak jest wyłoniony w konkursie, że on już po prostu wygryzł, wygryzł wszystkich tutaj producentów lokalnych.
Jak współpraca?
Musiał wyjechać do Stanów, tam po prostu wygryźć tamtejszych. Współpraca bardzo dobrze, bardzo dobry producent, bardzo fajna współpraca. Myślę, że przynajmniej jeszcze jedną płytę zrobimy razem, prawda ziomuś? O, dzięki.
A skoro już mówimy o takim powiewie amerykańskim, to ta płyta w ogóle generalnie jest w takim klimacie iście amerykańskim, zza oceanu.
Czy generalnie wiesz co, no nie uważam, że ona była iście amerykańskim, bo jak powiedziałem, wiesz, no wszyscy się tutaj w jakiś sposób odnosimy do hip-hopu amerykańskiego, bo stamtąd go w jakiś sposób zapożyczyliśmy, natomiast wiesz, no ona jest po prostu bardziej świeża niż płyty, które wychodzą w Polsce, gdyż fajny telefon, tylko dzwonek nie, nie, tak, nie tak zwany customowany, natomiast wszyscy, że tak powiem, w Polsce przywykliśmy do bitów w stylu a la D J Premier, jakby odbiorcy tej większości zatrzymali się, zatrzymali się w dziewięćdziesiątym ósmym roku, dziewięćdziesiątym siódmym.
Fajny masz ten telefon.
Natomiast myśmy postanowili uzmysłowić ludziom, że jest dwa tysiące szósty, już niedługo dwa tysiące siódmy i po prostu muzyka się rozwija na świecie. I dlatego tak to brzmi, no. Następna będzie brzmiała równie iście amerykańska, jak powiedziałeś, chociaż jest w niej po prostu polska dusza. Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Odbieramy, odbieramy.
Czy wyście powariowali? Wysyłacie mnie na rozmowę z sympatycznymi ludźmi z onet kropka p l, tak? Oni nagrywają ze mną wywiad, tak? A wy do mnie dzwonicie w tym samym momencie? Czy byście normalnie skakali z tego Lublina na głowy? Czy coś? Ja bym ci pokazał moją kolekcję telefonów od, wiesz, dawnych lat, które trzymam sobie na półce, to byś zobaczył, że jestem po prostu koneserem dobrego brzmienia w telefonie, no.
No dobra, czy S N D Mylffon również w M P trzy za bardzo mało P L N-ów?
On, to, to on wyszedł zanim był u was na półkach i oczywiście w Empiku miałem na myśli.
Nie, niemożliwe.
Tak, to za tydzień przed premierą sklepową była premiera internetowa.
I rozumiem, że możemy sobie ściągać.
Absolutnie i to kosztuje jedenaście zyli bez dwóch groszy z vatem.
Słuchaj, a teraz... Ile?
jedenaście zyli, cała płyta, dwadzieścia dwa kawałki.
Słuchaj, ja sięgnę do kieszeni, chyba nawet tyle mam.
Co wychodzi, z majmy nie zdałem, więc ci nie powiem, jestem niezdaluchem. Słuchaj, teraz...
Ty odbieraj, a ja liczę kasę.
Słuchaj.
Mam.
Słyszysz mnie?
Ten koncert zaczął się pewnym wspomnieniem. Warszawski deszcz. Wciąż nam nie pada. E, jak oceniasz ten dystans kilkunastu lat?
Nie no.
Nie, przesadziłem, nie kilkunastu. Ja też z matmy jestem kiepski.
No właśnie nie, dwa tysiące, dwa, to był dwutysięczny rok dokładnie.
<laughs>
Znaczy to był dziewięćdziesiąty dziewiąty rok tak naprawdę.
No, a czyli jeszcze poprzednia w ogóle ekipa, dekada.
To, to, to w zeszłym wieku było, no wiesz, no jako Jak oceniam? No bardzo fajnie było, no ale niestety minęło, no.
Ale ewolucje, rewolucje.
Bardziej ewolucję, chociaż nie było się bez rewolucji, no tam wiesz, to było tam trochę zagmatwane, numer z Marianem trochę tam, wiesz, się poprztykali. Marian był obrażony, że Wielki Joł nie zrobione z nim. Numer był Wielkim Joł, ale założył swoją firmę i teraz wiesz, no.
Ja widzę łezka, łezka, łezka się kręci wokół.
Słuchaj, u nas powiedzenie Wielkim Joł jest takie, łezka się w nosie kręci na samą myśl o tym po prostu. No cóż mogę powiedzieć, było bardzo fajnie. A teraz wy wszyscy, którzy oglądacie, kliknijcie w literkę W, a potem literkę J.
Na onet kropka p l.
I wciśnijcie Enter. Onet kropka p l.